Oh, it's on tonight. Throw that thing from left, right, side to side. Oh, yeah.
Na tegorocznej europejskiej premierze Samsungów Galaxy S20 koreańska firma pokazała coś jeszcze. Nie, nie następcę Galaxy Folda, ale zupełnie nowe, składane urządzenie. Samsung Galaxy Z Flip, czyli na dobrą sprawę smartfon z klapką. Trochę podobny do Nintendo Game Boy Advance SP? No trochę tak. Pamiętacie na pewno, że Fold się rozkładał, dając więcej przestrzeni do pracy. Z Flip natomiast stawia na składanie, przez co przybiera kompaktowe rozmiary. I powiem Wam, że złożony telefon mieści mi się w dłoni, zajmuje zdecydowanie mniej miejsca w kieszeni i myślę, że to jest jego główny atut. Może niekoniecznie ja jestem jego odbiorcą i raczej nie potrafiłbym w codziennym użytkowaniu docenić tej funkcji, ale myślę, że wrzucony do małej kobiecej torebki będzie idealny. Generalnie smartfon sprawia wrażenie takiego właśnie mocno kobiecego. Bo po rozłożeniu to po prostu normalny smartfon z wyświetlaczem Dynamic AMOLED 6,7 cala, Full HD Plus 2636 na 1080 pikseli i 425 ppi. No oczywiście nie taki zwyczajny, bo składany. I tu też mechanizm wydaje się bardziej solidny niż ten w nowej Motorola Razr. Poza tym chyba bardziej ufam Samsungowi, który po stworzeniu Galaxy Folda swoje na temat składania ekranów wie. Z Flip jest też moim zdaniem lepszy od składanej Motorola, dlatego że Samsung nie idzie na żadne ustępstwa, jeśli chodzi o podzespoły. W środku topowy Snapdragon 855 Plus, 8 GB pamięci RAM i 256 GB na dane oraz bateria o pojemności 3300 mAh. Konkretne są też aparaty, ale do tego Samsung już dawno nas przyzwyczaił, choć chciałbym mieć ten smartfon u siebie i sprawdzić, jak fotki poradzą sobie w konfrontacji ze zdjęciami zrobionymi choćby Samsungiem Galaxy S10. Jest szybkie ładowanie bezprzewodowe, jest Power Share, czyli bezprzewodowe dzielenie się energią, Android 10, jedno złącze eSIM, jedno złącze nano SIM, więc nie trzeba się ograniczać do eSIM-ki. Skaner linii papilarnych, rozpoznawanie twarzy, dźwięk w słuchawkach wspierający Dolby Atmos, czy mikrofon minimalizujący szum otoczenia. W sumie to topowy Samsung zamknięty w składanej obudowie i za to brawo. Nie wszystko oczywiście mi się podoba. Ciężko otworzyć telefon jedną ręką, niby się da, ale miałem wrażenie, że palec za mocno dociska wtedy ekran i ten szybko się uszkodzi. Można mocniej machnąć podczas otwierania, ale prędzej czy później w taki sposób Z Flip wypadnie Wam z dłoni. Niezbyt funkcjonalny wydaje się też mały zewnętrzny ekranik. To Super AMOLED o przekątnej 1,1 cala. Wyświetla stan naładowania, godzinę, powiadomienia i fragment kadru przy robieniu zdjęcia zamkniętym telefonem. Ale jednak, żeby cokolwiek coś zrobić, trzeba smartfona otworzyć. Podoba mi się natomiast to, że pomyślano również o oprogramowaniu. Telefon może być używany w różnych kątach zgięcia, więc można go postawić na dolnej części trochę jak laptopa i robić tak zdjęcia, nie jest wtedy potrzebny statyw. W tej samej pozycji dostaniemy też dwa jakby rozdzielone ekrany, więc jest i multitasking. Fajne bariery, które usprawiedliwiają składanie i nadają mu większy sens. Galaxy Z Flip robi wrażenie, wygląda bardzo dobrze, niezależnie od tego, czy jest złożony, czy rozłożony. Zgięcie na ekranie jest praktycznie niewidoczne, o ile nie poświeci Wam mocniejsze światło z boku.
No i ze względu na zastosowanie zawiasu podobnego do tego z Galaxy Folda, ekran na zgięciu nie unosi się jak u Motorola. Nie ma też okropnie grubej bródki czy nocza znanego z Moto, przez co rozłożony Z Flip wydaje się bardzo cienką i smukłą taflą ekranu, co robi super wrażenie. Cena 6600 zł, więc kilka stówek taniej niż Razr, ale wciąż zaporowo drogo. Czyli ponownie ciekawostka, której na chwilę obecną na pewno bym nie kupił, ale zaciekawiła mnie na tyle, że nie mogę się doczekać testów. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, no i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!